Moim gościem jest pani Sylwia Sitkowska, założycielka Przystani Psychologicznej.
Dzień dobry.
Jak sobie poprawić nastrój? Bo trudno mówić zmienić, no bo chcę, jeżeli już zmienić, to na lepszy, czyli poprawić nastrój.
No tak. Mhm. E, zmienić, poprawić nastrój wtedy, kiedy mamy słaby, czy wtedy, kiedy mamy świetny i chcemy mieć jeszcze lepszy? <laughs>
No nie, no to już mówimy o euforii.
Tak jest. Okej, czyli zakładamy, że mamy taki sobie kiepski nastrój, wstajemy rano lewą nogą, nic nam się nie podoba, po głowie różnego rodzaju myśli takie chodzą coraz gorsze i w ogóle wszystko jest do bani, tak? Szaro za oknem, nie ma słońca. Mhm.
Pora sprzyja.
Pora sprzyja, dokładnie. No i jest kilka takich metod, wbrew pozorom mamy na to bardzo duży wpływ, ponieważ to, jak się czujemy, wynika z tego, jak myślimy. I jeżeli podejdziemy do tego w ten sposób, to mamy tutaj jasną informację, że wystarczy zmienić sposób myślenia, nie?
No to bardzo prosto powiedzieć. To proszę, proszę powiedzieć, jak to zrobić.
To jest taka bardzo, bardzo, bardzo prosta zasada, natomiast wcale nie jest bardzo łatwa. Bardzo prosta, ale nie bardzo łatwa. Natomiast można się tego nauczyć. Jeżeli spróbujemy e, zwrócić uwagę na nasz nastrój, tak troszkę intensywniej, tak? Czyli nasza uważność jest skierowana na nastrój. Robimy sobie taki jeden dzień na przykład, w którym obiecujemy sobie, że jeżeli zmieni mi się nastrój, chcę to odnotować, chcę to widzieć. Bo często jest tak, że ten nastrój się zmienia, on się pogarsza, pogarsza, pogarsza i my zauważamy dopiero wtedy, że się źle czujemy, kiedy jest już tak, kiedy jest faktycznie już się napędził ten, ten, te całe koło negatywne.
W pełnej krasie.
Więc najpierw robimy sobie taki kontrakt ze sobą, ok, ja chcę być dzisiaj uważna na mój nastrój. No i dostrzegam w pewnym momencie, było fajnie, a teraz czuję się jakaś taka rozdrażniona. Hmm? Pierwszy punkt, dostrzegam zmianę mojego nastroju. Drugi punkt, idę krok wstecz, sprawdzam wtedy, co ja sobie przed chwilą pomyślałam. Hmm? Czyli nie idę od myśli do emocji, tylko od emocji do myśli. Dlaczego? Bo dużo prościej będzie mi zauważyć emocję niż myśl. Dlatego najpierw sprawdzam, jak się czuję, a dopiero później wracam do myśli. No i na przykład przychodzi mi do myśli, przychodzi mi, okazało się, że przyszło mi do głowy, um, wszystkie moje koleżanki mają już dzieci, a ja nie. Nie? Bo zobaczyłam na przykład jakąś tam panię z małym dzieckiem. W ogóle abstrakcyjny przykład, no ale zdarza się, że często tego typu abstrakcyjne myśli powodują na, u nas spadek nastroju.
Mhm.
No i teraz łapiemy taką myśl I sprawdzamy sobie, czy ona jest w stu procentach prawdziwa, bo problem nas ludzi jest taki, że jak przychodzi nam do głowy taka myśl, tak zwana automatyczna właśnie, to my ją przyjmujemy jako najprawdziwszą na świecie. Że ona jest w stu procentach prawdziwa, więc jeżeli zaczniemy ją analizować, czy wszystkie koleżanki? No nie, jeszcze Małgosia, Asia i Kasia nie mają dzieci, a są w moim wieku. A Julka to nawet nie ma partnera i w ogóle nie myśli o dzieciach. A w ogóle to może świat bez dzieci też może być bardzo fajny. Czyli zastanawiamy się, czy ta myśl, która mi przyszła do głowy, to ona w ogóle ma sens. Nie? Czy, czy to jest taka myśl, która jest osadzona w rzeczywistości? I nagle się okazuje, że jesteśmy w stanie ją podważyć, że traktując tą myśl jako hipotezę, jesteśmy w stanie zobaczyć, jak ona była absurdalna. Ale jeżeli jej nie złapiemy, to ona nam zniszczy nastrój, bo za nią pójdą kolejne myśli.
No ale właśnie, walka z własnymi myślami. Poddawanie w wątpliwość własnej myśli.
No. Mhm.
No, strasznie trudno, tak, strasznie trudno to sobie wyobrazić.
<laughs> Abstrakcja. Tak, i widzę w Pana oczach takie, kurczę, to skąd ja mam wiedzieć, czy to, co myślę, to jest okej, czy wcale nie jest.
Mm. Tak, bo za chwilę podważę w ogóle cały swój, każdą swoją myśl.
Ka- każda. Tak jest. Dokładnie. Dlatego też e, nie szłabym w takim kierunku podważania każdej myśli, która przychodzi mi do głowy, bo w ogóle ani nie jest to możliwe, ani to nie o to chodzi. Koncentrowałabym się tylko i wyłącznie na tych myślach, które robią nam źle. Bo człowiek e, jako zwierz jest e, jakby skoncentrowany na tym, żeby spostrzegać zagrożenia. Więc my w tych myślach też wyłapujemy te, które mogą być dla nas zagrażające. Tak? Jeżeli prokreacja jest jedną z takich kluczowych zadań nas jako ludzi na świecie, na świecie, no bo to mówi antropologia i psychologia ewolucji, że tak po prostu jest, to myśl pod tytułem ja nie mam dzieci może być zagrażającą, nie? Umysł ją wyłapuje. No ale jeżeli pójdziemy o krok dalej, to okaże się, że jeszcze mamy masę czasu na te dzieci, albo że w ogóle nie chcemy mieć dzieci, albo coś tam, czyli łapiemy tylko te myśli, które powodują, że się źle czujemy i sprawdzamy, czy one są prawdziwe.
No i próbujemy sobie wytłumaczyć, że jest to abstrakt.
No tak, to jest kolejny krok, czyli tworzenie takiej myśli alternatywnej, czyli takiej bardziej prawdziwej. Natomiast no, ta, gdzieś tam w tym się zamyka ten cykl, ale ja myślę, że już samo wyłapanie tej myśli i czasami jak złapiemy tą myśl, to nagle się okazuje, <laughs> Boże, w ogóle co ja myślę, nie? To w ogóle nie ma nic wspólnego z prawdą. I już samo to czasami wystarcza do tego, żeby ten nastrój pogonić i dalej sobie żyć w jakimś takim spokoju wewnętrznym większym.
Dziękuję bardzo. Sylwia Sitkowska, założycielka Przystani Psychologicznej.
Dziękuję.